Będzie gulasz, będzie zupa. Nie ma co marnować trupa. Ej, dalej nie pamiętam. Szeregowy łupek melduje się na rozkaz.
Tak się składa, że mam przy sobie farbę. O co chodzi?
Ja mam farbę, ale nie umiem malować.
To rzeczywiście może utrudnić sprawę.
A ludź umie malować? Ja rozkazuję. Niech umie.
To chyba zależy co.
Ptaka niech namaluje. Takiego redańskiego, jak na herbie.
Ty lepiej namalujesz, w końcu jesteś żołnierzem Radowida.
Tak, ja spróbuję. Ludź niech nie ucieka i patrzy. Niedobry ptak, brzydki.
Nie, wyszło całkiem nieźle.
Ludź grzeczny, ale ptak brzydki. Ja widzę. Troll może głupi, ale nie ślepy. Dobry ludź, nie taki jak inne. Dziękuję. Przyjedź mamo na przysięgę, król Radowid wzywa cię. Syn ci wyrósł na potęgę, możesz wszystkim chwalić się. Syn ci wyrósł na potęgę, możesz wszystkim. Kogo z kuflem wita zorza, to biechurzy z łukomorza. Piki do boju, miecze w dłoń, Nilfgaardczyka, goń, goń, goń. Przed kim Emhyr Macykora, to redańscy Stretagora. Piki do boju, miecze w dłoń, Nilfgaardczyka, goń, goń, goń.